Samo, tak samo jak nie mam sobie pokładów niechęci do chłopaków z Toridy. I tyle. A jeżeli przej...
Z Piotrusiem, prokuratorem Szeligą, e, to bym się, wiesz, bardziej...
Ej, słuchajcie, czekajcie, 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 czekajcie.
To bym się, to...
Prokuratorem Szeligą, patrzcie, co tutaj mam, moi drodzy.
Ale nie wchodź w słowo, ej, gościu!
Mam wezwanie, kurwa. Zobaczcie, co mi chłop proku- od prokuratorów wyzywa, a co mi przysyła.
Ty.
Poproszę, zobacz, przeczytaj.
Proszę.
Ma, masz sprawę cywilną, oczywiście.
O!
Będziesz niewolnikiem, będziesz do końca życia płacił na cele charytatywne pieniążki.
E, słuchajcie. E, no, faktycznie, tutaj jest wezwanie do zaprzestania
Do końca życia.
I co z tym prokuratorem Piotrusiem?
naruszeń dóbr osobistych. Arku, tę chwilka. E, Mateusz, to czemu wyzywasz Arka od frajerów, skoro tutaj Arek przynosi nam wezwanie?
To może tak, bo od Huberta bym zaczął. Hubercie, z racji młodego wieku, no masz prawo nie mieć doświadczenia życiowego, ale żeby aż tak doświadczenia nie mieć, no to sobie nie wyobrażam, bo...
Tak? A co się stało? Co zrobiłem źle?
Nie wchodź mi... Chwileczkę, jeszcze nie, nie doprecyzowałem myśli. Nie możesz przerywać mi po dziesięciu sekundach, odczekaj chociaż trzydzieści. Jeżeli jest sprawa, o której tutaj mowa, no to ten chłopak porównuje sprawę o naruszenie i o odszkodowanie z tytułu bezprawnego wykorzystania wizerunku do sprawy, do, do konfidenctwa. Chłopcze, chłopcze, no to, no to sobie, zrób sobie research.
E, a w którym momencie ja to porównałem? Proszę mi wskazać. Nie, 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 nie. Proszę mi wskazać, bo ja czekam na to.
Na początku rozmowy, ale co to, to ja, ja, ja ciebie, jest nagranie, to sobie sobie odtworzysz.
Ale ja nic nie porównywałem.
I, i zobaczysz, i wtedy się zapłonisz wstydem.
Słuchaj,
Aktywne pieniążki.
No, faktycznie, tutaj jest wezwanie, ale wie pan co?
Do
E,
Czego
to jest takie pięćset
to
nie rozumiesz?
plus, słuchajcie, tylko trochę większe, bo to jest pięćset tysięcy plus.
jest akurat u mnie, to jest mega nie fair, bo ja nikogo nie porównałem do żadnego konfidenctwa.
Powiedziałeś, że
aktywne pieniążki.
No, faktycznie, tutaj jest wezwanie.
Do